28 dzień naszego daily. Dzień dobry widzowie, wraca dzisiaj Kudłacz. Przeciwnik 2210 ranking, także szansa na plus 9. Mamy obronę Pirca. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Skoczek tędy. Tutaj ciekawym wariant jest granie F4. 4 zamiast skoczek F3 od razu. I tak dzisiaj zastosujemy atak trzech pionów. Przeciwnik ma takie trzy piony, mam takie trzy piony, ok. To chyba zapcham po prostu i będziemy grali sobie z taką strukturą pseudo-francuską, pseudo-karokańską. Zagram sobie gońca tędy, żeby mieć możliwości różne. Zagramy tędy, krótka roszada, przeskoczymy skoczkiem. Ok, atakujesz mi tu pionka. Pytanie brzmi, czy ja mogę na to sobie pozwolić, żeby wybić. No teoretycznie mogę, tylko wtedy może być trochę problem z zrobieniem roszady. Jeśli nie zbiję, no to on mi zapcha. No to może pochopny ten ruch F4? Nie wiem. Może był pochopny. Bicie, bicie, skoczek. To no teraz trochę problem będzie z zrobieniem roszady, nie? Więc trzeba przemyśleć dobrze. Ruch F5 na pewno ciekawy. Bo na bicie będzie bicie skoczkiem. Okej, hetman tu. Co, muszę grać wieżą tutaj? Nie wiem, jeszcze hetman E2 jest. Ale już tak kontrowersyjnie się tu robi. Tu, tu i tu. Taki trzeba plan zagrać. Powinno być spoko. Okej. No tak, tutaj. Chcemy zbić. Znaczy musimy się zająć tym, żeby zaatakować przeciwnika szybko, bo sami mamy króla w centrum. Także bicie, bicie, zagranie tu, zagranie tu. Tak przeczułem to posunięcie, ale tu goniec bije. Myślałem o skoczku tu. No poza tym i tak można rozważyć takie zagranie. A skoczek tu i skoczek tu wygląda ciekawie. I na to się zdecydujemy. Chcę go zaatakować jak najszybciej. Bierze na F8? Na F1.
Ten goniec szkoda, że tu stoi, bo byśmy go, tu było fajnie bardzo. Może nawet gońcem chcemy tu zagrać. To też nie jest wykluczone. Jak zagramy skoczkiem, no to groźba jednoruchowa. Można zagrać tędy i nic się nie dzieje. Okej. Przeciwnik nam zrobi roszadę. Niedobrze. A my nie bardzo możemy sobie pozwolić na roszadę. Zagramy goniec tędy. No i idea tego ruchu jest taka, że jak zbije, zagra tu, tu, to prowadzimy wieżę do ataku. Trzeba uważać na takie posunięcie, bo mi wisi skoczek. Skoczkiem będzie trzeba wrócić lub zagrać G3. Może był czas teraz, żeby zagrać tędy. Aj, chyba tak. Trzeba było wybijać już. Trzeba było zagrać tędy, żeby się pozbyć tego skoczka. Znaczy gońca. Po wybiciu gońca ustawiłbym go tutaj, zrobiłbym krótko. No tak. Jeszcze będą krótką ciężary. Okej. A, tylko na to cwaniaczek odejdzie po prostu tędy i możliwość roszady i tak zablokuje. A, dobra, zaryzykujemy, zagramy długą. To jest duże ryzyko, ale trzeba podjąć się go. Zagramy król B1. Mhm. No tak, tak. To była decyzja, była obarczona bardzo dużym ryzykiem, także no musimy się już go podjąć. G4. Wygląda fajnie, żeby tego skoczka przerzucić tędy. Na takie posunięcie zagram po prostu tędy, na to zagram tędy. Wolałbym, jakby zagrał tędy, niż jakby zagrał tędy, tak, ale no zobaczymy. Na to jestem zmuszony iść koniem na bandę. Okej. Nie jestem jakiś bardzo przekonany do tego posunięcia. Skoczek tu od razu rozważam, że to może nastąpić hetman, bicie, bicie, bicie i skoczek tu ma tutaj. Może mogę zagrać wieża E1. Wieża E1 wygląda spoko. Bo po gońcu tutaj, tutaj też by było w sumie ok. Zagrałbym tędy. To będzie mi wskakiwał, nie? I tu trzeba wymyślić, co z tym panem zrobić. On chyba zagrał tędy. Nie, tędy nie, bo dostanę widły. Dobra, wieża E1. Przeciwnik zagra mi tutaj. Ja będę musiał odejść. Przeciwnik zagra tędy, ja zagram tędy. Na szczęście goniec mi tutaj broni, więc goniec jest bardzo ważną defensywną figurą. Okej. Ale w tej redakcji chyba się akurat bym pozbył tego gońca mojego. No nic mi się nie chce wskoczyć tu skoczkiem.
Czy coś mi konkretnego grozi? No grozi bicie. W sumie na tym moim zdaniem się groźby kończą, więc ja wskoczę tu skoczkiem. Bo to jest proste, chcę zbić. Na bicie bicie. Nie można nigdy wybić, z uwagi na to, że już mam wieżę tu ustawioną. Na bicie bicie. Jak dojdę do tego, to sytuacja będzie super. Jeśli przeciwnik zagra tędy, zbijemy. Jak przeciwnik zagra tędy, zbijemy tędy. Jak zagra tędy, zbijemy tędy. Jak przeciwnika zostaje opcja tędy, ale i tak mogę wtedy wybić tędy. Ok, przeciwnik wybił, no to wybijam. To nie jest groźne. To może być cały czas nieprzyjemne, ale zdaniem brzmi ja i tak nie będę mógł zagrać tędy, tędy. I chyba po prostu mogę wtedy zagrać tędy. Zawsze jak wyjdzie na to, to też będę mógł rozważyć takie posunięcie na związaniu. Także... No, powiedziałbym, że jest spoko. Że ta pozycja była bardzo trudna, aktualnie jest bardzo, ale nie bardzo trudna, tylko bardzo ciekawa. Wow. Cóż to jest za posunięcie? Rozważyć można bicie i bicie. A przede wszystkim podoba mi się wieża na F1. Żeby tu otwierać króla, bo na to cały czas jest genialnie, bo ja tu dojeżdżam go. Być może mogłem już rozważyć jakąś ofiarę. Bicie, bicie. No jeszcze nie. Jeszcze nie. Ale z wieżą na F już można rozważyć, czy nie chcę zagrać tędy lub tędy na przykład. Chcielibyśmy tego pionka mieć tu, żebyś ten goniec ten przestał tu pełnić tyle funkcji obronnych. Można rozważyć bicie, bicie i bicie, ale po posunięciu tutaj niestety wymieniamy hetmana i to w niekorzystnej redakcji. Więc tego bym wolał uniknąć. Można rozważyć, czy nieco tutaj na przykład byle otwierać króla. Bicie, bicie, goniec tutaj, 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 zagrać tędy. Jakoś najeżdżać na króla oponenta. Co też nie jest głupie, być może to nawet potem będzie. Zacząć od tego i potem skoczyć tu skoczkiem. Taka idea się też pojawia w mojej głowie.
Można otworzyć oczywiście posunięcie H4 z jakimś planem zagrania G5. Przy czym trzeba policzyć, że wtedy oddajemy lekką za... Oddajemy jakość za lekką, więc to niekoniecznie będzie takie optymalne. A król jak szedł był na wycieczce, to jak idzie na nią dalej. Tylko czy w tej redakcji to nie jest nawet lepsze dla mnie, żeby zbić? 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 Tu? Ale nie wydaje mi się. A teraz po prostu jakieś G4 było fajne, gdyby po prostu to nie było oddanie jakości. A tego gońca bardzo bym się chciał pozbyć. Za wszelką cenę. Chciałbym oddać wieżę nawet za to, żeby tego gońca się pozbyć. Ja chyba to zagram takie śmieszne posunięcie. Idea po prostu chcę wskoczyć skoczkiem tutaj. I potem cofnąć gońca, otworzyć najazd na króla. Ja to posunięcie chyba wybijam. Na to wbijam tędy. Tylko on zagra tędy. A nie, to wybijam hetmana, więc on gra tędy. Okej. Just have a chance. Przeciwnik tak gra. No to ja cofnę gońca. Cofnę gońca, bo tu cały czas mi się wszystko trzyma. Nie można oczywiście bić z uwagi na utratę gońca. Przeciwnik może już teraz takie posunięcie rozważyć, na co ja zagram tędy. Cofnę gońca. Teraz taka, żebyśmy chcieli teraz skoczki przerzucić tak, żeby byle tego gońca się pozbyć. Idealnym scenariuszem przeciwnik gra jakoś hetmanem. Tutaj dziwnie ja gram tędy, on bije pionka, ja wybijam tutaj. Jak mi da szacha, tu król tu, on wybije tu. Nie wiem, bije tu. Nie, szalona pozycja. Pytanie, czy ja potem po prostu nie gram król, potem nie gram król 2-8 i na jakieś takie posunięcie po prostu nie gram tędy, bo przeciwnik nie jest mi w stanie aktualnie żadnej krzywdy zrobić. Okej. To jest ciekawe posunięcie. Myślę nad posunięciem H4.
Czy takie coś nas interesuje? No chyba nie do końca. A4. Co będzie przeciwnik planował? No pewnie jakieś... Nie wiem, tak szczerze. Tego H4 mi się bardzo podoba, bo i tak bym chciał dopchać pionka do H5. A jak zagra tędy, no to... Aha, może o to chodziło, żeby go mnie sprowokować do tego. Teraz też tu bije. I tak jest dobrze. Tu. Okej, jak przeciwnik gra tak, no to ja gram tak jakby. Myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie. I zagram tu. Goniec bije, goniec bije, hetman bije. To nie jest jakoś super. A zagram takie posunięcie. Zagroźmy biciem. Znaczy groźba. Nie ma tu tak naprawdę groźby, ale... Jak zagram Okej, zagrałeś tędy. No dobra. To teraz to już gram tu. Ja ci tego gońca wybiję. Po prostu. Na to po prostu biję. On bije... Znaczy nie, na to mogę zbić w przelocie tu. I dopiero wtedy wybić. Aha. Już te figury moje dobierają się do tego króla, ale jeszcze to trzeba dokończyć. Wow! Wow, wow, wow. Jaka jest idea? Na bicie chcesz zagrać tu. Ja nie mogę zbić hetmana? No niezbyt zły. No czekaj. Ja zbiję tu. Ty bijesz tu. No nie, tak na to nie mogę sobie pozwolić. Jak zbiję hetmanem, bijesz tu, biję tu, bijesz tu, biję skoczkiem. Biję skoczkiem. No nie, podoba mi się to, tylko czy on potem ma jakieś takie posunięcie? No nie, bo bije. Tutaj, tutaj, bije. Bije, bije. Tutaj, tutaj, wracam, tutaj. Kurczę, podoba mi się. Bo jak zagra tu, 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 to ja na koniec mam to. Okej, zagrałeś tu. A to nawet mogę takie posunięcie rozważyć. Ale chyba hetman tutaj dobrze będzie stał. Nadal. Potem jeszcze hetman tu mam. Właśnie, bo wtedy dostanę tu. Dobra. No dobrze, to wracam tu.
Ty mi zagrasz skoczkiem pewnie. Może to jest posunięcie, którego nie widziałem. Bo grozi mi tu i tu. Czyli co, podstawiłem pionka i grozi mi jeszcze atak. Ha. To nie tak miało być. No tu nie mogę oczywiście. Tutaj, no to tu. Czyli co, pozostaje mi granie tu lub tu, albo tu. A tu raczej słabo. No to chyba zostaje mi hetman tu. Nabicie. Król D8 czy B8? Paradoksalnie nie wiem, czy nie D8. Wiem, wygląda jak tragedia, ale moim zdaniem ma to jakąś logikę. Bo po król B8, tu, tu. Chociaż król B8 zawsze jest groźba bicia, nie? Król B8, wieża tu. No chyba trzeba tak. Okej. Ja tutaj prosto zagram chyba tędy, nie? On się cofnie. Ja zbiję, on zbije, to mi grozi tutaj. Tu jest nasz problem. Znaczy, to teraz trzeba zmienić plany dla tej wieży. Aha. Bo na szacha tu, on ma tu. Oj, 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 ale się wpakowałem. Gram hetman tu. Nie, czekaj, bo na hetmana... Gram hetman D1. Ale okropne posunięcie, ale jedyne, które mi daje szansę. Bo na szacha tu, bronię tu. I nie ma szacha, okej. Nie, nie ma tego, z uwagi na to. O kurde, on może zbić. I na bicie ma szacha. I znalazł to. Ojej, ale mnie zniszczył. Ale zostałem zniszczony teraz. No i tak możesz rozwalać całą partię, a na koniec jeden błąd ci tak totalnie przegrywa. Ojej. Jedna nie głupia decyzja i już przegrałem. No bo na to on ma widły, ja tego nie widziałem. No a jeszcze najgorsze, że potem to on bije tu.
Jeszcze muszę tak grać po prostu. Nie mam nawet wyjścia. Ale jestem zły na siebie. To była tak wygrana partia na miliard sposobów. To takie dobre akurat nie wiem. Bo jasne, na pewno mam przegraną, ale zagram tędy. Łapka grozi, że zdobędę hetmana. A poza tym tuszak wisi. Tu i może jakieś remisy. Albo i nie remisy. No hetman mu wisi, hetman powinien odejść. Mało czasu. Wydaje mi się, że przeciwnik zwalił strasznie. Dobra, mam. Szach, tu. Zagram taki głupi ruch. Atakuję gońca. Szach. Jak przeciwnik zagra tu, to gram tu. Okej, przeciwnik odwalił, chyba. Tylko mało czasu. Tak zagram, żeby byle tego znowu przesłaniać. Szach. Biję. Szach. I wygrałem gierka. Szach. Ale fart. Szach. I mat. O Boże, co to było za podziemia na końcówce, to nie mam pytań. Ale widzowie, wygrana. Jesteśmy oparci o 2200. Ale to była straszna podziemie, okropna partia. Także co? Pozostaje nam jedynie zrobić analizę. Robimy analizę, dokładność 79 do 70. Mieliśmy bardzo długo, bardzo dobrą pozycję. W pewnym momencie mieliśmy totalnie przegraną, a na koniec już dostaliśmy wygraną. Partia ogólnie mocno niedokładna, dużo błędów, także zobaczmy. F4 ok. Wydawało mi, że słabe. Co? Czyli co, pewnie trzeba było zagrać może goniec tu. Żeby byle tego nie miał. Warto zapamiętać w tej kolejności, bo jak zagrałem tędy, to potem były problemy z tą roszadą. Nie trzeba było grać tu. F5 słabe.
Skoczek tutaj. I co? Chodzi o nacisk tutaj? Ta pozycja by mi się podobała, tak szczerze. Co tu jest rozwiązaniem dla przeciwnika? Skaczekuje tędy. What? To jest dobre dla niego? Jest +1. To jest takie dobre dla niego. +1. Znaczy -1. Beka. Na H6. Poszło bicie. I A3 mi dawało przewagę w ogóle. A3 pewnie, żeby zagrać B4. Tego gońca się pozbyć, jakoś zrobić w końcu krótko. Poszło skoczek H5. Tutaj. Koniec tędy. Roszada długa. Fajnie to pograłem. Tu byłem się zadowolony. Okej, wieża tu niedokładna, bo król B. Skoczek tu ok. Bicie słabe. Tu czułem się bardzo dobrze w tej pozycji. No właśnie, ten ruch mi się wydaje, że był za wolny. Tego skoczka zabrakło. Zabrakło tutaj w grze wcześniej. Tak, tak. Tutaj. Tu H4. No, trzeba było się decydować na to. Ale nie wiem co potem. Po prostu gram tu, przepycham? Tak. Aha, bo na to mam tutaj. Ja tego nie widziałem z daleka. To jest figura więcej, dołączam gońca i wygrana. Ja tego nie znalazłem. Partii poszło H4, H5. Tu jest super, według kompa. Gońca trzeba było wymienić. Tu skoczek. Bicie najlepsze. Aha, żeby tu nie podchodzić pod tempa. Znaczy podchodzimy pod tempa, ale pewnie teraz hetman idzie na E2. Hetman idzie na E2 i tu mu nie zrobimy krzywdy, tu mu się nie stanie krzywda. W porównaniu do tego, co poszło w partii, w tej pozycji mi się nic nie dzieje. Nie podchodzę hetmanem, goniec nie jest w stanie wyjść, ja nie stoję królem pod matem. Pionek nie będzie w stanie być dopchany i pozycja. Ja po prostu zaraz tu i tak wybiję. A w partii poszło hetman D3, skoczek tutaj. Trzeba było w ogóle hetmanem na D2 iść. Mhm.
Czy król mógł iść na D1 w ogóle w tej, nie, B1, a tu? Ja bym się bał tej pozycji. Tu. Ale wiecie, ja nawet w tej pozycji nie byłbym no dobra, nie ma tej wieży tutaj. No to może nie, ale jakby ta wieża była tu, no to ta, no. To źle to oceniłem, że on tam będzie mnie otwierał zaraz. Ej, ale czemu ja to... Co za bałwan ze mnie. No tak nie można, z uwagi na to, na to i teraz tędy biję. Grozi jeszcze tu. W partii B3 zapuściłem tutaj. Hetman D1 podstawka, bo trzeba było gońca tutaj. I na to, na to. Bo ja sobie ubzdurałem, że nie mam ruchu tutaj, żeby to i to, i to bronić. No ale właśnie... To co tutaj mogę grać? O kurde, król tutaj mam w tym redakcji. Dlatego to mi się zgadza, bo wieże wszystko bronią. Aj, nie znalazłem tego. Już czas był coraz gorszy. Zagrałem hetman D1, podstawiające. No, podstawiło tutaj. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, czy on nie zbił po prostu tędy. Ja tu mogę płakać. Dosłownie. W sensie, no... Fantastyczna pozycja. Minus 6 materiału. A w partii goniec D4. No i tak. No podstawił chłop. Podstawił. Nadal mam tak, ale tu już bije. Są motywy jakieś. Wieża C1 lepsza. No ja tu zagrałem byle na pułapkę, byle ten goniec odszedł. Nie wiem, co go wzięło, że zbił. A król tu. Ja bym powtarzał po prostu, tak szczerze. Nie wiem, co po tym. Nie oceniłem tego w partii w ogóle. Aha, po prostu biorę wieżę. Jest straszna zadyma. No mat mi wisi. Wieża F1. Nie, to za trudne do ocenienia taka pozycja. No ale poszło. I jeszcze warto zawsze zauważyć, że on przeciwnik mógł mieć takie posunięcie, ale na to planowałem po prostu hetman szach. Opyk mówi, że tu lepiej. No jest zmuszony do tego. Wow. Wow, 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 wow. Ale to tego to nie widziałem z daleka.
No. Ładne. Ładne, ładne. Ładne, ładne. No nie znalazło się to w partii. Poszło tak, tak. Się jakoś skonsolidowałem. Zagrałem tutaj, tu już widziałem, jak wygrywam. Widzowie. Straszne patoszachy, ale udało się zwyciężyć, co jest najważniejsze. Także 28 dzień serii, znowu jesteśmy o jedną partię od rankingu 2200, także co? Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam na jutrzejszy film. Może jutro streamka odpalę, dzisiaj raczej nie. Chyba że odpalił jakoś późno wieczorem, ale wątpię. No i co, to by było na tyle. Zapraszam do zostawienia lajka, zostawienia komentarza, subskrypcji na kanale i widzimy się jutro. To co? Pa pa!